Jeżeli nie trzeba. Nie brać żadnych motów udarowych, jeżeli nie trzeba, bo nam jeszcze rozwalicie to więzienie. Macie tylko sprawdzić konsolę. Nie macie nic niszczyć, ani...
Dobry, spokojnie, my jesteśmy profesjonalistami. Zadyma.
Jak się tak wpychasz, to nie jesteś wyższą rangą, kolego. To nie.
Nie?
Nie. Nie jesteś wyższą rangą, kolego.
Został wykryty podejrzany.
Nie jestem. Ale mogę cię zamknąć w więzieniu.
W panelu został wykryty podejrzany.
No nie jesteś, no to nie.
No nie.
To sprawdź to, a nie.
Ale mogę wiertarę udarową wyciągnąć.
Został wykryty. Podłącz tablet techniczny i sprawdź.
I z tym, ale nie jesteś wyższą rangą.
To ale to jest nasza robota, wy mieliście salę przesłuchań zająć.
Jak to no a gdzie to jest?
Tam prosto i w prawo.
Dobra, no to chłopaki idziemy. Do środeczka, do środeczka. Ty jeden. Dobra, tu jest. Dobra.
Wchodzimy. A fuck.
Zeba. Ale coś ty zjebał z drzwiami, napraw teraz. Napraw. Świetnie. No i
Zrobione. Ja normalnie majster jest.
Taki coś ty odjebał. Usuń to dzbanie, głupi ty. Usuń to. Dobra, i tu nic nie ma do sprawdzania. Chuj, chyba chcesz pierdol zaraz, nie?
Przecież to są drzwi.
Kontynuujcie, kontynuujcie.
Ten czerwony przycisk.
O mój Boże, ale się dzieje.
Drzwi zamyk.
Komandorze, sprawdzone wszystko już.
Dobrze panowie, na tej konsoli chyba wszystko dobrze. Sprawdziłem
Jak tam? Sprawne wszystko?
A, sprawne.
No to
Zmieniłem pamięć jeszcze.
Konsola sprawna, komandorze, melduję.
Żołnierza.
Tego.
Dobrze, to ja może wyjdę, dziękuję serdecznie.
Szeregowy.
Za co Dominosa?
Ja
Szeregowy wentyl, ja wam
Nie na...
Działa.
Regulator robi poprawnie ból.
Mój opiekun jest.
Tak. Ból, ból, ból?
Ja? Od kiedy? Powiedziałeś, że nie chcę, żebym nawet...
Ej, mój, że ból, ból.
Nie, bo najpierw pójdziemy do roboty.
No robił ból, ból, ból.
Tak słyszałem.
Ból.
Ale postanowiłem, mistrz jest czarny, ja jestem czarny.
A nie tak. Majestatyczne, powolne ból. Bo w innym wypadku jest
Nie, ja nie mam padawana, bo ja nie chcę padawana.
A.
No.